Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj będzie tematem lekcji wykres funkcji liniowej. No ja już tutaj sama temat sobie wpisałam. Wykres funkcji liniowej. Najpierw zacznę od definicji, potem Wam pokażę, jak ta funkcja liniowa wygląda, jak się ją rysuje. I zacznijmy od definicji. I teraz funkcja liniowa to jest funkcja określona wzorem y równa się ax dodać b. To jest wzór funkcji liniowej. Funkcja liniowa. A i b dowolne, czyli należą do rzeczywistych. I jeszcze może od razu taką jedną definicję, że jeżeli funkcja liniowa ma wzór właśnie ax dodać b, to wtedy wykresem funkcji liniowej jest prosta i przecina ta prosta w punkcie 0, b. Zaraz to wszystko na przykładzie wyjaśnię. No i wezmę sobie taką prostą funkcję y równa się 3x. To trochę jest inaczej niż tutaj we wzorze, bo tutaj jest ax dodać b, a ja mam tylko 3x, czyli moje b wynosi 0. No i teraz, żeby narysować wykres tej funkcji, muszę sobie podstawić jakieś liczby za x, obliczyć y, żeby mieć punkty, które zaznaczę w układzie współrzędnych. No i ja sobie będę tutaj, zobaczycie, że w funkcji liniowej będę brała zawsze kilka liczb ujemnych, 0 i dodatnie. No to tak może po kolei minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. No to dla minus 2, 3 razy minus 2 to będzie minus 6. 3 razy minus 1, minus 3, 3 razy 0, 0, 3 razy 1, 3, 3 razy 2, 6. I rysuję sobie układ współrzędnych. Ja sobie tutaj narysuję. Zaznaczę jakąś skalę. Żeby było szybciej, to ja ją tak tutaj zaznaczę. I będę zaraz te punkty sobie zaznaczać. Tu mam oś Y, tutaj X. Minus 2, minus 2, minus 6.
No to będzie gdzieś tutaj. Tu mam minus 6, tu mam minus 2. Minus 1, minus 3. No to będzie gdzieś tutaj. Potem mam 0, 0 i tutaj 1, 3 i 2, 6. 3, 4, 5, 6. I popatrzcie, łączę teraz te punkty. Ważne jest to, że nie kończymy na tej kropce, co tutaj mam, tak jakby pierwszą, którą zaznaczyłam i ostatnią, dlatego że ja mogę podstawiać sobie liczby, jakie chcę, a inaczej dziedziną tej funkcji będą wszystkie liczby rzeczywiste, więc tak wykres będzie wyglądać w ten sposób. No i co? Wykresem tej funkcji jest linia prosta. Jak sama nazwa mówi, funkcja liniowa, wykresem będzie jakaś tam prosta. Akurat ona przechodzi przez punkt 0, 0. Dobrze, teraz sobie wezmę taką podobną, tylko napiszę 3x dodać 1. No to zauważcie, że ona się różni tym, że tu było 3x, a teraz jest 3x dodać 1. No i xy. Biorę to po to, żeby Wam pokazać od razu pewien warunek. No i tak samo wezmę sobie te same punkty. Minus 2, minus 1, 0, 1, 2. No to dla minus 2. 3 razy minus 2 to jest minus 6, dodać 1, no to już będzie minus 5. 3 razy minus 1, minus 3, dodać 1, minus 2. 3 razy 0 to będzie 0, dodać 1, 1. 3 razy 1, 3, dodać 1, 4. 3 razy 2 to będzie 6, dodać 1, no to już będzie 7. I ja może nie będę rysować już na osobnym, tylko na tym samym. Narysuję ołówkiem. Dla minus 2 mam minus 5. No to będzie troszeczkę. Dla minus 2 minus 5. No to będzie gdzieś tutaj. Dla minus 1 minus 2. Dla 0 jest 1. Dla jedynki jest 4 i dla dwójki już jest 7. No i zobaczcie, że ta funkcja jest, znaczy ta linia będzie tak bliziutko. O. I tak podpiszę, że ta moja niebieska to była 3x. Ta tutaj ołówkiem to jest 3x dodać 1.
Zobaczcie, 3x przecina się w punkcie 0, 0. 3x dodać 1 już się przecina tutaj w punkcie 1. Według tej definicji, którą tu napisałam, u mnie b wynosi 1, bo to jest moje b, czyli będzie przecinać ta funkcja w punkcie 0, 1. Tutaj b nie miałam, b wynosiło 0, więc punkt przecięcia na osi y to był 0, 0. To weźmy sobie teraz na przykład 3x dodać 3. Jak będzie wyglądać taka funkcja? Narysuję tutaj tabelkę obok. Wezmę te same liczby. I tak, dla minus 2, 3 razy minus 2 to jest minus 6, dodać 3 to będzie minus 3. 3 razy minus 1, minus 3, dodać 3 to już będzie 0. Dla 0, 3 razy 0, 0, dodać 3, 3. Dla jedynki 3 razy 1 to jest 3, dodać 3 to mam 6. Dla dwójki 3 razy 2, 6, plus 3 to będzie 9. No to teraz wezmę, narysuję czerwonym, zaznaczę te punkty. Tak oddzielę. Czyli dla minus dwójki minus 3, dla minus jedynki 0, dla 0 3, dla jedynki 6. Już więcej tego 2 i 9 nie zaznaczę, bo mi się tutaj nie zmieści, już takich punktów nie mam. Narysuję sobie tą prostą. Podpiszę tutaj akurat. Będzie 3x dodać 3. Zobaczcie, że te wszystkie proste są do siebie równoległe. I coś charakterystycznego we wzorach można zauważyć. Zaraz powiem co. Tutaj zobaczcie, b wynosi 3, więc mój punkt przecięcia z osią y to jest 0, 3. I rzeczywiście zgadza się. Tutaj w punkcie mam 0, 3. Tu był punkt przecięcia 1, było 0, 1. Tu punkt przecięcia był 0, 0. No i zobaczcie 0, 0. Zobaczcie, że te wszystkie wzory, tu mam 3x, tu jest 3x dodać 1, a tu jest 3x dodać 3. I to są wszystko proste, równoległe. Dlaczego? Dlatego, że ich współczynnik kierunkowy jest taki sam. Bo w funkcji liniowej mam liczbę a i b. B to jest tak zwany wyraz wolny, a a to jest współczynnik kierunkowy.
I wiele własności funkcji zależy od właśnie tego współczynnika a. I teraz, kiedy proste są równoległe? Proste są równoległe wtedy, gdy mają ten sam współczynnik kierunkowy. No to ja sobie zapiszę, że tak. Że na przykład prosta K to będzie mieć równanie ax dodać b. Natomiast prosta L będzie mieć równanie cx dodać d. I teraz K jest równoległe do L wtedy i tylko wtedy, gdy A wynosi C. No to teraz zobaczcie, tu mam 3x, tu mam 3x dodać 1 i 3x dodać 3. Tu A wynosi 3, tutaj też A wynosi 3 i tutaj A wynosi 3. Więc te wszystkie proste są do siebie równoległe. To łatwo sprawdzić. Ten współczynnik musi być taki sam. I to jest twierdzenie, kiedy proste są równoległe. Napiszę tutaj równoległość prostych. Jeszcze Wam chciałam pokazać przykład zadania, zrobić takie zadanie ze strony 111 i tam jest zadanie drugie. W tym zadaniu trzeba wyznaczyć wzór prostej równoległej do prostej o podanym wzorze i przechodzącej przez punkt P. I teraz w podpunkcie A mam prostą y to się równa 4x odjąć 2 i punkt P, przez który ma przechodzić ta prosta równoległa, to jest 0,5. No i jak to zrobić? No to najpierw muszę wyznaczyć równanie prostej równoległej. No to myślę, że teraz skorzystam z tego tutaj równania. No to wpiszę sobie, że to jest jakaś prosta K moja, a ja szukam L. Skoro ma być prosta równoległa, to od razu mogę napisać, że to będzie 4x, bo musi mieć ten sam współczynnik kierunkowy, więc zapiszę już początek, że to będzie 4x dodać, no nie wiem właśnie ile, no to napiszę dodać b, bo to b muszę obliczyć. Teraz mam ten punkt P. Przepiszę go tutaj, 0,5. No to wystarczy podstawić. Pierwsza współrzędna to jest x, druga y. Więc podstawiam sobie tutaj do tego równania. X to mam 0, a y 5, więc podstawiam. 5 to się równa 4 razy nie x, tylko 0 dodać b. No i obliczam. 5 to się równa 4 razy 0 to jest 0. To napiszę 0 dodać b, czyli 5 równa się b. No i tu mam b Więc moja prosta L to ma równanie 4x dodać 5. I jedna to jest równanie prostej, które szukałam. 4x dodać 5, a ta moja prosta wyjściowa to było 4x odjąć 2. Są równoległe, mają te same współczynniki. No i to na tyle dzisiaj. Wiecie już, co to jest funkcja liniowa, jaki jest wykres. Wykresem funkcji liniowej jest prosta. I kiedy proste są równoległe, myślę, że łatwo sprawdzić, proste są równoległe wtedy, gdy te współczynniki kierunkowe są takie same, czyli liczby przy x są takie same. Życzę miłej pracy i do widzenia.